To jest ta, co więcej strzela? Nie? Prawa więcej daje? Prawa, lewa bez różnicy. Właśnie. Dlatego ja nie zauważałem, wiesz.
Ile można czekać na tą ligę? Myślę 4 żmudne miesiące przygotowań, żeby teraz były tego efekty.
Rzadko nam się chyba zdarzała taka zima, żebyśmy po niej powiedzieli nie zapeszajmy, ale te sparingi i to, co pokazywaliśmy w grze, było obiecujące.
Było obiecujące, ale przede wszystkim to nie było przypadkowe, bo my naprawdę dobrze w piłkę gramy. I teraz tylko to potwierdzić w lidze. Wiadomo, że wyniki w sparingach nie są najważniejsze, ale nie wolno ich też bagatelizować, bo jeżeli wygrywa się ileś tam sparingów, to na pewno ta pewność siebie jest zdecydowanie wyższa.
Drama Zbrosławice, rywal, który przed chwilą spadł z pozycji lidera, przed chwilą mówię, bo patrząc przez pryzmat kolejek, ale to świadczy o tym, że na dzień dobry poprzeczka wisi wysoko.
No, wisi wysoko na pewno, no, Drama no, też na pewno przypadkowo na tym miejscu jest, no, posiada wielu, wielu zawodników bardzo dobrych indywidualnie, natomiast no, my musimy patrzeć na siebie. Z takimi przeciwnikami, jak już kiedyś wspominaliśmy, nam się lepiej gra.
Zapowiadaliśmy ten mecz, mówiąc o tym, że to ważne pół roku w Radzionkowie. Ja o to zapytam chłopaków, trenera, ale zapytam też ciebie. Czuć w szatni, że to pół roku ma kolosalne znaczenie?
No oczywiście zdajemy sobie sprawę, jakie jest te pół roku, natomiast też nie możemy iść w skrajność na zasadzie takiego przebodźcowania, bo to jeżeli będziemy przebodźcowani cały czas o tym myśleć, to tam uciekną nam te rzeczy na tu i teraz. Musimy się skupić, podejść normalnie do swoich obowiązków i każdy kolejny mecz się liczy. Jeżeli to będzie, no to te pół roku będzie dobre.
Przed debiutem, czy jeszcze nie jest to takie pewne? Bo wiem, że nie jesteś w jedenastce, natomiast...
Nie wiadomo, mam nadzieję, no, że wejdę na jakieś tam ostatnie, powiedzmy 20 minut. No i postaram się dać siebie wszystko, no.
Dobra, jak po tym krótkim czasie, jak tobie się żyje z tą inauguracją ligi? Bo wiadomo, że jak się przychodzi do drużyny, to jest to no, trochę coś więcej, coś innego.
No podchodzę do tego naturalnie. Cieszę się bardzo, że w końcu liga wraca, bo jednak sparingi to nie jest to samo, nigdy nie ma takiej, przynajmniej u mnie, no nie ma to takiej wagi, jak się gra sparingi, a jak wygląda potem, wyglądają emocje w lidze i chęci na pewno.
A nie chcę być złośliwy, ale powiedziałeś, dla mnie to normalne, naturalne, bo ty faktycznie co pół roku, co roku jesteś w nowym klubie, więc w zasadzie te inauguracje tak wyglądają, nie?
Tak, dlatego dla mnie to jest naturalne i fajnie jest posmakować nowej ligi, bo w sumie w czwartej lidze śląskiej jeszcze nie grałem, także mam nadzieję, że jakąś W końcu pierwszą bramkę strzelę.
Okej, ale miałeś epizod w dramie, nie?
No tak, ale to było 20 minut. W dramie zagrałem 20 minut i od razu zmieniłem klub.
Aha.
Więc to też był taki króciutki epizod.
Dobra, to nawet nie będę pytał o wspomnienia w takim razie.
Nie ma sensu.
Z jakim nastawieniem dzisiaj, bo ta zima w waszym wspólnym wykonaniu obiecująca.
No, drużyna według mnie obiektywnie jest super przygotowana do sezonu i możemy z każdym powalczyć. Także wydaje mi się, że jak wygramy 2-3 pierwsze mecze, to będziemy mogli się nawet bić o awans. Mam taką nadzieję, bo ja zawsze chcę grać o awans i to jest najważniejsze dla mnie.
Idę do najświeższego członka drużyny.
Dobry, dzień dobry.
Wiesz już, gdzie tu co jest? Ogarniasz?
Wiem, powoli ogarniam. No kiedyś się tu grało to nie, nie?
Ale grał jako gość, jako gospodarz.
Jako gość, no wiadomo.
No właśnie.
W trochę innych barwach, <laughs> ale się grało.
Wiemy, wiemy, ale jakie to ma znaczenie, nie?
Dokładnie. Liczy się to, co i ty teraz.
Powiedz mi, bo ty tak dołączyłeś już ławka, czyli jest opcja debiutu.
Jest, to zobaczymy, jak sytuacja na boisku w trakcie meczu, nie?
Ale jesteś gotowy? Wiesz, ja też pod kątem zdrowotnym wszystko.
Oczywiście, oczywiście, no wszystko jest top. Tylko trzeba wejść tam na boisko.
Dobra, trenerze, czekałem, bo widziałem, że słówko z kierownicą Dramy Zbrosławice trzeba było zamienić.
No dokładnie, no gdzieś tam znamy się dobrze, więc trzeba porozmawiać i to jest normalne.
Z jakim nastawieniem Drama tu przyjechała? Dało się wyczuć, jakie mają podejście? Bo wiadomo, że różnie. Czasami ktoś lekceważy, czasami ktoś się spina, bo gra z Cidrami.
Powiem szczerze, jak przyjechaliśmy tam w lato, to byli bardzo rozluźnieni, byli uśmiechnięci i byli przekonani o swojej wyższości. A tak dzisiaj po rozmowach czuję, że nas mocniej szanują i mają dużo respektu do nas.
Daliście powody, nie tylko jesienią, ale też w zimie. Pytanie, czy budowaliście się na przykład wynikami sparingów i tym, jak ta gra wyglądała, czy raczej trzeba teraz chłodzić nastroje?
Znaczy nie ukrywam, że wyniki sparingów są istotne i to jest normalne, że zwycięstwa powodują to, że zespół czuje się pewniejszy, bo nie ma innej możliwości niż zwycięstwa i budować sobie mentalność zwycięzcy, bo przegrywając nawet w meczach kontrolnych, to mental spada w dół i ciężko go później odbić, także na pewno to nam pomogło, na pewno pomógł nam okres przygotowawczy, który naprawdę z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że wszyscy przepracowali bardzo dobrze. I też pomaga nam to, że praktycznie wszyscy poza Bartkiem Nawrockim, który już powoli wchodzi w trening i Fabianem Brewczykiem, który już zaczął trenować, ale jeszcze potrzebuje paru tygodni, są do mojej dyspozycji.
Ja sobie przed chwilą ze Sławkiem Jaworskim pogadałem. No jedna z nowych twarzy, nie ma ich jakoś dużo, ale teoretycznie na papierze jesteśmy mocniejsi, szersi niż jesienią. Nawet jak się dzisiaj patrzy na ławkę rezerwowych.
No tak, no pierwszy raz chyba w tej rundzie mamy pełną ławkę rezerwowych i wszyscy mogą zostać wykorzystani i nasza gra na tym nie ucierpi. Także tutaj jest bardzo, bardzo duży plus w stosunku co do tego. Fajnie, że udało nam się sprowadzić trzy nowe twarze i liczę bardzo mocno na nich.
No to na koniec jeszcze cię zapytam, bo pytałem o nastawienie Dramy, a jak to wygląda u nas? Było czuć, że Że już można by zagrać o coś?
Czy powiem już szczerze, że czułem to od wtorku wchodząc do szatni, że już tylko liga, liga, liga i to da się wyczuć wśród starszyzny przede wszystkim, że no już chcą wyjść na boisko, już chcą walczyć i dzisiaj przychodząc tutaj tak naprawdę dodatkowa motywacja, dodatkowe podbicie, bicie piany nie było nawet potrzebne, bo oni wiedzą, w jakim celu tutaj są i oni wiedzą, o co my gramy i oni chcą usiąść po tym meczu w szatni i mieć przekonanie, że wykonali swoją robotę na 100%, tak jak my wraz z całym sztabem szkoleniowym.
Druga minuta, hop, pracuj! Jest krótsza, jest krótsza, jest krótsza! Brawo, brawo, graj! Graj, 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 graj!
Co byś ty chciał wiedzieć?
Tak naprawdę interesuje nas tylko piłka,
Tylko piłka i <laughs> nic innego, tak jest.
tylko dzisiejszy mecz. Pytanie, czego się po nim spodziewać?
Tak jak zawsze. <laughs> Tak jak ci pół roku temu gadałem.
Czyli nie wiadomo czego.
No nie wiadomo, no dalej nie wiadomo. Szkoda, że nie gramy w środku rundy, to by było wiadomo, o co chodzi.
No dobra, ale z drugiej strony wiemy, czego się spodziewać po dramie, bo przed sezonem pytałem, mówicie nie, nie, spokojnie z tym awansem, no dzisiaj gracie o pierwsze miejsce.
Tak. I tak dalej jest. I tak dalej jest. Nie, no gramy. Dzisiaj o pierwsze miejsce to chyba nikt nie gra, bo nawet jak słyszę wypowiedzi trenera Podlesianki, który mówi, że najpierw jest utrzymanie, a później jest awans. No to co my mamy na drugim powiedzieć miejscu? <laughs> Tutaj chyba, ja tak jak sobie tak myślałem powoli, wiesz, to naprawdę, to tak teraz już nie żartuję, ale tutaj trzeba myśleć o tym, żeby mieć zabezpieczone coś tutaj, żeby tam, widzimy, co się w trzeciej lidze dzieje, nie? Są trzy drużyny zagrożone, to gdzieś nas dotyczy, także tutaj nie, no wiesz co, nie ma co sobie tutaj, my jakbyśmy w tej lidze zostali, to będzie dla nas, myślę, to co chcemy.
No dobra, to, bo my, jak sam pan zauważył, rozmawiamy co pół roku średnio, to może dzisiaj o związkach Dariusza Dwojaka z Ruchem Radzionków, bo jakoś nigdy tego nie poruszaliśmy.
Jasne. A, zapomnieli o mnie już.
No właśnie, a co konkretnie należałoby przypomnieć?
A nie, no co konkretnie, no wiesz co, w mojej pamięci jest, no ale to tak wiesz, słodko-gorzko, nie, no bo to graliśmy u siebie z Tychami, pamiętasz ten mecz? Młody byłeś, ale pamiętasz.
Słyszałem o nim, słyszałem o nim.
No właśnie. No i to wiesz co, trochę miałem żal do trenera, bo kurde, wszystkie mecze od deski do deski, a w tym meczu mnie posadził na ławce. No ale wiesz, tak z perspektywy czasu, z tej ławki żem szedł, strzeliłem bramkę, praktycznie asystowałem gdzieś tam moje nawet Marianowi Janoszce przy tej drugiej. Wygraliśmy mecz, 20 tysięcy chyba ludzi było. No ale nie było tego awansu, no to tak, to jest tak pamięć najbardziej gdzieś tam zostało do dziś.
<laughs> Ile to było lat, jaki to był czas w Cidrach? W sumie.
92.
No dobra, ale mi chodzi łącznie, ile pan spędził czasu w Radzionkowie.
25, no 7-8 lat jako zawodnik, a później już jako pracownik. Niestety kontuzja i to było koniec. Nie, kolanem problemy były i zostałem jako pracownik dość długo, jako pracownik to pracowałem dość długo.
Te wspomnienia mają dzisiaj znaczenie, bo zawsze pytam, czy u Rafała, u Mateusza, a u trenera?
Wiesz co? Nie, no jasne, że tak, no. Ja to zawsze wspominam miło, no oczywiście miło się tu wraca spotkać jeszcze tych, którzy gdzieś tam, jak mówię, człowiek już nie jest młody, ale tu jeszcze jest Wojtek, jest Marek, także tutaj jeszcze tych takich starszych, z którymi się gdzieś tam współpracowało. No na pewno, że to jest miłe, jasne, że tak, no.
No to nie można zrobić krzywdy ruchowi, nie?
No nie, no ja mówię, że nie, no nie, no jakiej krzywdy. Ja mówię, wiesz co, no, Waszym celem jest utrzymanie się, naszym jest to samo i obyśmy tak kurde skończyli tutaj w czerwcu razem.
I pogadali za pół roku ponownie.
No oczywiście, że tak.
Dzięki, dobrego meczu.
Fajnie, dziękuję. No, bez kontuzji to jest najważniejsze.
Długo czekaliśmy, chłopaki. Długo czasu na mecz ligowy. No nie ma nic piękniejszego, jak grasz w piłkę, chłopaki. Mecz ligowy, atmosferka, światełka, rewelacja. Idziemy po zwycięstwo, pany, jedziemy na dobrą ścieżkę. Dawaj, gwiazdka.
119 dni czekali żółto-czarni na powrót do gry o ligowe punkty. Po solidnie przepracowanym okresie zimowym Radzionkowianie inaugurowali wiosnę starciem z Dramą Zbrosławice. Na Knosały stawił się wicelider tabeli, który w pierwszym spotkaniu obu drużyn wygrał z Cidrami 2-1. Ruch żądny rewanżu i punktów, dzięki którym chciał wykonać krok w kierunku ustalonego na rundę wiosenną celu, wyszedł do gry z jednym nowym zawodnikiem. Miejsce w jedenastce wywalczył sobie powracający do Radzionkowa Kamil Kopeć. Na ławce rezerwowych usiedli m.in. sprowadzeni zimą Sławomir Jaworski i Franciszek Stachoń. Trener Marcin Trzcionka nie mógł skorzystać z rehabilitujących się po poważnych kontuzjach Bartosza Nawrockiego i Fabiana Brewczyka. Radzionkowianie naprawdę mocno zaczęli ten mecz, a pierwszą okazję do zdobycia gola stworzyli w 8 minucie. Michał Szromek minął Krzysztofa Haugasa, oddał strzał lewą nogą, ale stopą udało się sparować piłkę na rzut rożny Krystianowi Mitasowi. 3 minuty później Ruch atakuje prawą stroną. Rafał Otwinowski do Piotra Kwaśniewskiego. Kwaśniewski dośrodkowuje w pole karne. Piłkę klatką zgrywa Michał Szromek. Po uderzeniu Kamila Kopcia Jakub Belica dotyka piłki ręką. Co prawda sugeruje jeszcze arbitrowi, że oberwał w twarz, ale powtórka nie pozostawia żadnych złudzeń. Arbiter też takich nie miał, podyktował rzut karny. Rzut karny, który po chwili na gola zamienił Michał Szromek, pokonując Krystiana Mitasa, otworzył rezultat tego meczu. Ważny moment dla Michała Szromka, który wyrasta na etatowego wykonawcę jedenastek w ekipie Cidrów, choć przecież właśnie z Dramą Zbrosławice ten zawodnik z 11 metrów gola nie zdobył. Teraz wszystko jednak poszło po myśli Radzionkowian, którzy fantastycznie otworzyli sobie to spotkanie i zamierzali pójść za ciosem. 13 minuta, znowu atakujemy prawą stroną boiska. Kamil Kopeć do Kacpra Zalewskiego. Zalewski uderza, broni to Mitas. Mitas broni również poprawkę Michała Szromka. Ratuje teraz skórę kolegom wychowanek Ruchu Radzionków, strzegący bramki Dramy Zbrosławice. Raptem kilka chwil później bramkarz przyjezdnych mógł odetchnąć z ulgą. Ruch miał kapitalną okazję, by podwyższyć prowadzenie. Piłkę zgraną przez Szromka uderzał Szymon Siwy. Mogło, a nawet powinno być w tym momencie 2-0. Ale Ruch wskoczył na niesamowite obroty. Kompletnie nie wiedzieli, co się dzieje piłkarze Dramy Zbrosławice. 16 minuta, uderza Szymon Matysek i teraz jest już 2-0 dla Ruchu Radzionków. 19-letni napastnik Cidrów podwyższa prowadzenie. Świetnie to zrobił, obrócił się z piłką, oddał strzałę po ziemi po tym, jak futbolówka trafiła do niego z asysty Bartłomieja Gwiaździńskiego. Najskuteczniejszy snajper Cidrów w zimowych sparingach dobrze zatem otwiera również ligową wiosnę.
Uskrzydlony Ruch raz za razem pojawiał się w okolicach pola karnego Dramy Zbrosławice. To kolejna okazja na bramkę. Miłosz Ćwielong dośrodkowuje. Nie zdołał oddać strzału Michał Szromek. Nie zdołał uczynić tego również Szymon Matysek, ale zza pola karnego przymierzył Piotr Kwaśniewski i spore kłopoty ze skuteczną interwencją miał w tej sytuacji Krystian Mitas. Gospodarze mieli jeszcze rzut rożny, Piotr Kwaśniewski dośrodkował, głową piłkę zgrał Rafał Otwinowski, a Szymon Matysek z bliska wpakował ją do siatki. I po 22 minutach Ruch Radzionków wygrywał z Dramą Zbrosławice już 3-0. Fani przy Knosały przecierali oczy, to jest fantastyczny początek rundy w wykonaniu ich ulubieńców. Szymon Matysek z dubletem. Ruch na autostradzie do tego, by ligowy rok przywitać trzema punktami. Trener gości Dariusz Dwojak zareagował pierwszą zmianą. Za Krzysztofa Hołgasa pojawił się Jakub Siwek. Tymczasem okazję na pierwszą bramkę dla Dramy Zbrosławice miał dobrze znany w Radzionkowie Mateusz Hermasz. Jego uderzenie świetnie obronił jednak Rafał Strzelczyk. Ale na tym etapie widowisko wciąż toczyło się pod dyktando Ruchu. Powalczył o piłkę Kamil Kopeć, zostawił ją Bartłomiejowi Gwiaździńskiemu, ten do Szymona Matyska. Matysek czuł, że jest tego dnia mocny. Znowu odwrócił się z piłką, sprawił tym uderzeniem sporo kłopotu Krystianowi Mitasowi. 34. minuta spotkania. Ruch wyprowadza kolejny atak. Piłka skierowana na połowę rywala do Michała Szromka. Szromek mija Adama Fica, oddaje strzał, ale futbolówka frunie nad bramką Mitasa. Kilka chwil później Miłosz Ćwielong zagrał do Szymona Matyska, ten bez przyjęcia do Szymona Siwego. Siwy oddaje Matyskowi, Matysek kieruje piłkę do siatki. Arbiter pewnym gestem pokazuje jednak, że tym razem napastnik Ruchu był na spalonym i gola nie uzna. Tymczasem goście wciąż zdawali się bezradni aż do 38 minuty. Dośrodkowanie w pole karne, przewracany Jakub Siwek przez Tomasza Harmatę. Sędzia znowu bez wątpliwości teraz wskazuje na wapno dla Dramy Zbrosławice. Trochę z niczego przyjezdni dostają więc szansę do tego, by wrócić do meczu. Tą szansę postanowił spróbować wykorzystać doskonale kojarzony przy Knosały Rafał Kuliński. Uderzył pewnie Rafał Strzelczyk bez szans. Drama z pierwszym golem na koncie, ale Ruch wciąż ma dwa trafienia przewagi. W 42 minucie przyjezdni próbowali zniwelować straty do jednego gola. Miał okazję Mateusz Hermasz, znalazł się w dobrej pozycji po rzucie rożnym, ale nie trafił czysto w piłkę i potwornie spudłował. Ruch Radzionków zagrał popisowe 45 minut i na przerwę schodził sensacyjnie, prowadząc z Dramą Zbrosławice aż 3-1.
Ja krótko. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy zeszli tu do szatni, nie wygrywając meczu z uśmiechem na twarzy. Nie wyobrażam sobie tego, że Kopciu k***a nie ma nogi na nogę i siedzi odpalony chill. Nie wyobrażam sobie Rafika, że nie szuka kubków k***a i Tomka to zawsze coś przyciągnie. Jedziemy, chłopaki, z uśmiechem k***a, walczcie o siebie. Jedziemy! Kto
Cidry zdeterminowane do tego, by tego dnia nie wypuścić punktów z rąk, świetnie zaczęli również drugą odsłonę. Szymon Matysek, indywidualny popis kończony uderzeniem z 16 metra, po którym Mitas paruje piłkę na rzut rożny. To mogło być naprawdę piękne trafienie nastolatka z Radzionkowa. Ewidentnie polował tego dnia na hat-tricka snajper Cidrów. Znowu Matysek i znowu zabrakło centymetrów do tego, by po raz trzeci ten gracz cieszył się z gola. W 49 minucie po dośrodkowaniu Kacpra Zalewskiego do strzału doszedł Michał Szromek. On jednak również przestrzelił. Przez kolejnych 10 minut wydawało się, że gospodarze wciąż mają to widowisko pod kontrolą, ale w 58 minucie w piłkę w swoim polu karnym najpierw nie trafił Rafał Otwinowski, a potem głową próbował zagrywać ją Piotr Kwaśniewski. Zrobił to jednak tak nieszczęśliwie, że z gola cieszyli się gracze Dramy Zbrosławice. Arbiter uznał, że mimo interwencji Rafała Strzelczyka futbolówka przekroczyła już linię bramkową. Zrobiło się więc tylko 3-2 i przewaga Ruchu nad rywalem stała się już tylko minimalna. Ale ekipa trenera Marcina Trzcionki czuła się tego dnia po prostu mocna. Gwiaździński do Szromka, Szromek do Kamila Kopcia, Kopeć w pole karne do Piotra Kwaśniewskiego. Ten świetnie przed bramkę przeciwnika. Kończy to wszystko Rafał Otwinowski. No i znowu są dwa gole przewagi Cidrów. Rafał Otwinowski podwyższa wynik na 4-2. Dwójka zawodników Ruchu rehabilituje się za wydarzenia sprzed 4 minut. Kwaśniewski notuje asystę, Otwinowski trafia do bramki. Ale to absolutnie nie był koniec emocji tego dnia przy Knosały. Rzut rożny dla Dramy Zbrosławice. Znakomicie po strzale Belicy interweniuje Rafał Strzelczyk. Tyle, że przyjezdni będą mieć za moment jeszcze jeden korner. Tym razem korzystają z niego już perfekcyjnie. Adam Fic z bliska pakuje piłkę głową do bramki. Ruch Radzionków 4, Drama Zbrosławice 3. Karuzela emocji przy Knosały wciąż kręci się z całych sił. W 77 minucie zatrzymać próbował ją debiutujący w tym meczu, wprowadzony po przerwie z ławki Sławomir Jaworski. Napastnik Ruchu minął już Krystiana Mitasa, mijał również Daniela Liszkę, przewracał się w tym starciu z obrońcą Dramy. Arbiter uznał, że interwencja zawodnika gości była czysta, puścił grę, z czym długo nie mogli pogodzić się radzionkowianie. Na 4 minuty przed końcem regulaminowego czasu gry piłkę na wagę remisu dla swojej drużyny miał z kolei na nodze rezerwowy Dramy Kevin Jonik. Kapitalnie jednak zachował się broniący na linii Rafał Strzelczyk, ratując to jednobramkowe prowadzenie Ruchu Radzionków. Już w doliczonym czasie Jonik wpisał się do meczowego protokołu za sprawą czerwonej kartki, jaką obejrzał za faul bez piłki na Tomaszu Harmacie. Drama w ciągu tych ostatnich sekund spotkania musiała więc próbować gonić wynik, grając w osłabieniu, co i tak nie miało już większego znaczenia, bo niewiele później arbiter zakończył to spotkanie. Ruch Radzionków na inaugurację wiosny pokonuje Dramę Zbrosławice 4-3. To było świetne widowisko dla kibiców i fantastyczny, motywacyjny bodziec dla Cidrów, które zwłaszcza w pierwszej odsłonie dały tego dnia prawdziwy koncert przed swoją publicznością.
Ruch Radzionków, dotychczasowego wicelidera.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Zszedłeś, bo się nabiegałeś, nie? To kurde było niesamowity mecz dzisiaj.
No trochę się działo w tym meczu, od samego początku usiedliśmy dosyć mocno na przeciwnika i tak naprawdę chyba po 15 minutach było 2-0, po 18 minutach, coś koło tego, no i bardzo dobrze zagraliśmy pierwsze 30-35 minut, potem delikatnie spuchliśmy i to było też widać. Złapałem też mocną butlę po prostu, bo ileż można też na pełnych obrotach biegać, ale najważniejsze, że pierwszą połowę wygrywamy dwoma bramkami i nic tylko się cieszyć.
No nic, tylko się cieszyć, że też dowozicie wtedy, kiedy było ciężko, bo było ciężko w tym meczu.
Dokładnie, no było ciężko do końca gwizdka, do 90 minuty, do 95 musieliśmy po prostu dobrze, dobrze się organizować i nie stracić bramki. No, dla nas najważniejsze były tylko 3 punkty i nie mogliśmy po prostu pozwolić sobie na jakikolwiek remis czy brak punktów.
Po pół roku poczułeś to znowu, bo idealny moment, żeby po prostu powiedzieć, fajnie, że ja wybrałem z powrotem Ruch Radzionków.
Tak, no można powiedzieć, że wróciłem do domu. Byłem tutaj już 6 lat, więc czuję się tutaj jak u siebie i bardzo się cieszę z tego powrotu.
No dobra, 4-3 z wiceliderem dotychczasowym na początek. Ty wspominałeś, że wy powinniście być trochę wyżej. No jest sygnał, że coś w tym było.
I ja to wiem, że na pewno będziemy wyżej, bo widać to, jaki progres drużyna zrobiła przez te pół roku, które nawet mnie nie było. I ja tylko tak naprawdę muszę zaklimatyzować, może to jest za duże słowo, ale już po prostu tak na stałe zagościć w tej drużynie i będziemy szlifować jak najwięcej po prostu swoich umiejętności, nie? Tak naprawdę nie ma możliwości, ja nie widzę tego tak, że my patrzymy w dół tabeli, my patrzymy tylko do góry tabeli i po prostu i każde zwycięstwo, każde punkty po prostu dla nas są mega ważne.
To chodź do szatni świętować.
Idziemy.
Zażyczyłem sobie, że wrócimy tutaj z uśmiechem i to jest. Mam dzisiaj dzień, w którym mam dwa koncerty. Pierwszy już był, zaraz jadę na drugi, więc dziękuję wam za ten pierwszy. A teraz ruszam, chłopaki, na moje klimaty, młodzi nie znają, ale to wiadomo. Dzięki, chłopaki. Kawał zdrowia! Kawał serca! Kto wygramy? Kto? Kto? Kto wygramy? Brakuje mi anglojęzycznej wersji, ale to dzisiaj nie Leon. Trafi! Who is the winner?
No taki mecz, po którym po 20 minutach wszyscy myśleli, ale szybko to ogarnęliśmy, a po następnych 45 Jezus, niech to się już kończy.
No dokładnie, no taka jest piłka nożna. Zrealizowaliśmy swój plan na początek meczu bardzo dobrze. Spełniliśmy wszystkie założenia i było nam łatwiej później. Wiedzieliśmy, że zespół Dramy z biegiem czasu będzie bardziej i lepiej grał w piłkę i to też się sprawdziło, ale byliśmy na to gotowi. Wygraliśmy naprawdę z mega solidnym zespołem, mega piłkarskim zespołem i bardzo się cieszymy z 3 punktów, bo fajnie ruszy zwycięstwem.
Na niesamowicie wysokich obrotach weszliście w ten mecz, bo te 20 minut miałem wrażenie, że rywale nie wiedzieli, co tu się dzieje.
No i gdzieś jestem dumny z tych chłopaków, bo bardzo, bardzo analizowaliśmy zespół Dramy na piątkowym treningu, na środowym treningu i fajnie, bo udało nasz model gry dostosować się pod zespół Dramy. Wykorzystaliśmy te przestrzenie, które chcieliśmy wykorzystać i z tego strzelaliśmy bramki. No tych sytuacji było jeszcze dużo. Także mecz równie dobrze mógł się skończyć wyższym wynikiem, ale najważniejsze są 3 punkty, bo naprawdę taki oddech był nam potrzebny.
No tak, na analizę pewnie przyjdzie czas, więc kończąc, nie dało się lepiej udowodnić, że warto chodzić na mecze Ruchu Radzionków i warto wspierać ten klub.
No ale ja to zawsze powtarzam i <laughs> będę mówił, że w Ruchu Radzionków nigdy nie ma łatwo, no prowadzisz 3-0 i wygrywasz 4-3 tak naprawdę i też nie ma łatwo na boisku. No trzeba mieć stalowe nerwy, trzeba robić swoją robotę dobrze i zapraszam wszystkich kibiców na te widowiska, bo to dzięki wam ten Ruch Radzionków istnieje. Także szanujmy go sobie wszyscy i chodźmy na te mecze, bo Ruch Radzionków musi być niezniszczalny i ja w to bardzo mocno wierzę.
Can't be too sure, but one day I'll be.